Przeczytam panu pewien fragment y, takiego tekstu o proweniencji programowej. Ja wiem, że to pan zadaje pytania, a ja pana zapytam, pozwolę sobie zadać takie pytanie, jak pan myśli, czyje to jest sformułowanie? Chodzi tutaj właśnie o to położenie nacisku na konieczność wyboru sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa. Takiej zmianie misji towarzyszyć powinna też zmiana składu Rady. Skoro nie będzie ona po to, by reprezentować sędziów wobec narodu, ale naród wobec wymiaru sprawiedliwości, jej skład powinien nosić charakter niekorporacyjny. Dlatego proponujemy, aby dwudziestu dwóch spośród dwudziestu pięciu członków Rady wybierał Sejm na pięcioletnie kadencje indywidualne spośród kandydatów spełniających wysokie wymogi i tak dalej, i tak dalej. Jak pan uważa, panie redaktorze, czyj to jest postulat programowy? Skoro w dwa tysiące siedemnastym roku
Domyślam się, że pytanie jest podchwytliwe, więc odpowiem tak. Jest to postulat programowy tych, którzy uważają się dziś za sędziów tej Polski demokratycznej i którzy mówią o tym, że za poprzedniej władzy, czyli za PiSu, żyliśmy w dyktaturze. Nie wiem, Strzembosz?
jest jeszcze gorzej. Głęboka przebudowa państwa. Projekt programu dla Platformy Obywatelskiej, Warszawa, styczeń dwa tysiące siódmy. Czyli już dwa, niemalże dwadzieścia lat temu środowisko skupione w Platformie Obywatelskiej wprowadzało tego rodzaju postulat programowy.
Ale ja powiedziałem Strzembosz, tak? Pan Adam Strzembosz?
No tutaj podpisane jest tak. Marek Biernacki, Zbigniew Chlebowski, Mirosław Drzewiecki, Aleksander Grad, Tadeusz Jarmuziewicz, Bronisław Komorowski, Ewa Kopacz. Także to są tego rodzaju, tak, tak, Opolski, tak, tego rodzaju nazwiska.
Nasz Tadeusz Jarmuziewicz, Opolski.
Także już niemal dwadzieścia lat temu, bo dzisiaj mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a dekadę przed tą nowelizacją, o której mówimy, formułowano, słusznie, to jest postulat trafiony, formułowano tego rodzaju postulat, który paradoksalnie został zrealizowany przez Zjednoczoną Prawicę.